Witam ponownie. Tym razem powtórzenie funkcji kwadratowej na czyjąś wyraźną prośbę. Kilka zadań z zestawu zadań powtórzeniowych do matury, takich, które się kiedyś na tej maturze pojawiły. Przypominam, że funkcja kwadratowa ma postać y równa się ax kwadrat plus bx i plus c. Zatem a stoi przed x do kwadratu, b stoi przed x bez potęgi, a c jest wyrazem wolnym bez x. No i teraz w mojej funkcji kwadratowej, którą mam w tym miejscu, mam, że a równa się minus trzy, b równa się zero, bo nie mam x, a c jest równa trzy. Zatem powtarzamy sobie wzór na delta. To jest b kwadrat minus cztery a c, czyli mamy zero do kwadratu minus cztery razy minus trzy razy trzy. Czyli minus razy minus daje plus, zatem cztery razy dziewięć daje mi deltę trzydzieści pięć. Oczywiście wykresem każdej funkcji kwadratowej jest parabola, albo ramionami w dół, albo ramionami w górę. I to jest wierzchołek tej paraboli. W moim przypadku ramiona idą w dół. A dlaczego? Bo ja mam a ujemne. Gdyby a było dodatnie, ramiona byłyby skierowane do góry. Czyli jak a jest większe od zera, to jest taka postać paraboli, jak a jest mniejsze od zera, taka postać. Przypominam, że wzór na wierzchołek to jest P i Q, który znajduje się w tablicach matematycznych, czyli P to jest minus b przez dwa a, a Q to się równa minus delta przez cztery a. Zatem moje P będzie się równało minus zero przez dwa razy minus trzy, a zero podzielone na cokolwiek to jest zero, zaś Q będzie się równało minus delta przez cztery razy minus trzy, czyli to będzie minus trzydzieści sześć przez minus dwanaście, co daje wynik trzy. Czyli moje współrzędne wierzchołka paraboli to jest zero oraz trzy. Czyli odpowiedź poprawna to B. Zadanie drugie. Dane są funkcje liniowe f od x i g od x opisane wzorami, określone dla wszystkich liczb rzeczywistych, kawałek książki się nie zeskanowało, Wskaż, które z poniższych wykresów jest wykresem funkcji, która jest mnożeniem tych dwóch funkcji. Zatem, jak ja mam jedną funkcję x minus dwa, a drugą funkcję x plus cztery i z niej powstaje funkcja, która nazywa się h, to jak ja te dwa nawiasy wymnożę, to przed x kwadrat stoi coś na plusie, zatem ramiona paraboli mogą być skierowane tylko do góry, przepraszam. Jeśli tak, to miejsca zerowe tej paraboli są takie jak miejsca zerowe tych dwóch nawiasów, czyli jeśli ja z pierwszego nawiasu wyznaczę x, to mam dwójkę, i jeśli ja z drugiego nawiasu wymnożę, yy, obliczę, przepraszam, to mam minus czwórkę. Zatem szukam wykresu paraboli, który ma takie dwa miejsca zerowe i mam minus cztery oraz dwa, czyli poprawna odpowiedź jest odpowiedzią A. Zadanie dziewięć cztery. Wskaż fragment wykresu funkcji kwadratowej, której zbiorem wartości jest przedział od minus dwóch do plus nieskończoności. Przypominam, że zbiór wartości odczytujemy na osi y, czyli ta parabola jest narysowana od, no może za daleko mi się namalowało, jest narysowana od dwójki w górę. Ta parabola jest narysowana od minus dwójki w górę. Ta parabola od minus nieskończoności do minus dwójki, a ta parabola od minus nieskończoności do dwójki. Zatem poprawna parabola, która ma zbiór wartości od minus dwóch do plus nieskończoności, jest to parabola B. No i kolejne kilka zadań. Zadanie dziewięć pięć. Wierzchołkiem paraboli o równaniu f od x równa się minus trzy w postaci kanonicznej jest to równanie, x minus dwa do kwadratu plus cztery jest punkt o współrzędnych. No i przypominam, postać kanoniczna równania kwadratowego w tablicach matematycznych ma następujący wzór. W związku z tym wierzchołek tej paraboli to jest dokładnie P i Q. No to teraz na końcu stoi plus cztery i to jest moje Q, a w tym miejscu stoi dwójka, czyli moje P jest równe dwa, a moje Q jest równe cztery. Zatem odpowiedź poprawna to odpowiedź D. Zadanie dziewięć sześć. Wierzchołek paraboli leży na prostej o równaniu y równa się sześć. No, parabola ma ramiona skierowane do góry.
Jeśli ja narysuję prostą o równaniu y równa się sześć, która przechodzi dokładnie na y przez szóstkę i wierzchołek jest w tym miejscu, to znaczy, że pierwsza współrzędna tego wierzchołka jest równa jeden, a druga sześć. Zatem, jeśli ja wstawię sobie do tego równania jedynkę, czyli mam y równa się, tu jest minus, muszę sobie zmazać, bo nie widziałam, x minus jeden do kwadratu plus dwa c i policzę sobie f od jedynki, czyli od pierwszej współrzędnej wierzchołka, to będę miała jeden minus jeden do kwadratu plus dwa c, czyli będę miała zero do kwadratu plus dwa c, czyli po prostu dwa c. I moje dwa c będzie się równało drugiej współrzędnej wierzchołka, czyli c równa się trzy. I dziewięć siedem. Na rysunku przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej. Widać wyraźnie, że ramiona skierowane są do dołu, a więc przed nawiasami musi być coś na minusie, więc podejrzane są tylko o prawidłową odpowiedź C albo D. Oczywiście sprawdzam miejsca zerowe. W przykładzie C, jak przyrównam nawiasy do zera, czyli x plus trzy jest zero, mam minus trójkę. Jak przyrównam drugi nawias do zera, to wychodzi mi jedynka. Ale to mi się nie zgadza, bo moje miejsca zerowe jest minus jeden i trzy. Zatem przyrównuję do zera przykład D. X minus trzy równa się zero, czyli x równa się trzy, no i to się zgadza. I x plus jeden równa się zero, czyli x równa się minus jeden. I też się zgadza, czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D. No i zadanie dziewięć osiem. Zmazuję pozostałe i rozwiązujemy. Wykresem funkcji kwadratowej jest parabola, której wierzchołek jest w punkcie cztery, zero. Oblicz wartości współczynników b i c. Przypominam, ja mam postać kanoniczną i mam podany wierzchołek, czyli mam podane, że p jest cztery, a q jest zero. Czyli postać kanoniczna wygląda tak. Oczywiście plus zera nie muszę pisać. Oczywiście korzystam ze wzoru skróconego mnożenia, czyli rozpisuję nawias. Przypominam, że w tablicach matematycznych ten wzór istnieje i wygląda tak. Zatem mój nawias do kwadratu to będzie x kwadrat minus dwa razy cztery, osiem x plus szesnaście. Wymnożę przez a, czyli będę miała W zasadzie to mogę to a wstawić, bo ja mam a. Moje a wynosi dwa. Zatem jeśli wstawię dwójkę, to po wymnożeniu będzie dwa x kwadrat minus szesnaście x plus trzydzieści dwa. Zatem przed x w moim równaniu stoi b. B jest równe minus szesnaście, a c jest równe trzydzieści dwa. Jest to zadanie otwarte za dwa. No i kolejny typ zadań z funkcji kwadratowej. Mamy zadanie pięć dziesięć i jest to nierówność kwadratowa. I trzeba znaleźć najmniejszą liczbę całkowitą spełniającą tą nierówność. I mam tak. Lewa strona tego jest wzorem skróconego mnożenia. Przypominam, jak jest wzór a minus b razy a plus b, to jest a kwadrat minus b kwadrat. Zatem wymnażam te dwa nawiasy. trzy do kwadratu jest dziewięć, odjąć x kwadrat i druga strona jest kolejnym wzorem skróconego mnożenia, który będzie wynosił a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Zatem będzie dziewięć minus sześć xów plus x kwadrat. Jeśli ktoś nie lubi wzorów, może sobie wymnażać nawias razy nawias. Xy przenoszę, wszystko przenoszę na stronę lewą, dziewiątki mi się zredukują, będę miała minus dwa x kwadrat plus sześć xów większe od zera. Mogę to policzyć deltą, a mogę sobie wyciągnąć minus dwa x przed nawias, będę miała x minus trzy i wtedy przyrównam do zera te dwa czynniki, czyli minus dwa x równa się zero, dzielę na minus dwa, to mam x równa się zero, lub x równa się trzy, jeśli przyrównam nawias do zera. Zatem oczywiście każdą nierówność zaznaczam na osi liczbowej i mam dwa miejsca zerowe. Ramiona parabola ma skierowane w dół i tu ona jest na plusie, a tu jest na minusie. Ja mam odczytać, gdzie jest na plusie. Na plusie jest od zera do trójki i mam odczytać najmniejszą liczbę całkowitą spełniającą tą nierówność. Najmniejsza całkowita należąca do tego przedziału oczywiście to jedynka.
I zadanie pięć jedenaście. Liczby x jeden i x dwa są rozwiązaniami równania i mam policzyć ich sumę. Zatem zabieramy się do pracy. Mam równanie typu x minus pięć razy x plus siedem równa się zero. Z pierwszego nawiasu liczę miejsce zerowe piątka, z drugiego minus siódemka, zatem mogę je sobie ponumerować. Jeśli mam policzyć sumę pierwiastków, to mam pięć, dodać minus siedem, daje mi wynik minus dwa, czyli poprawna odpowiedź B. I zadanie pięć dwanaście, zadanie otwarte. Poproszę nie patrzeć na to, z którego to jest roku, ponieważ ja korzystam akurat z tej książki powtórzeniowej. W nowszej książce będą matury również z ubiegłego roku, ale zadania z matematyki w zasadzie się powtarzają, czy to jest nierówność kwadratowa, czy jakieś inne zadanie. No i mam zadanie pięć dwanaście. Robimy sobie wolne miejsce. I mam. Oczywiście a równa się minus dwa, b równa się dwa, a c jest dwadzieścia cztery. A stoi przed x kwadrat, b przed x, a c jest wyrazem wolnym. Liczę deltę. Ze wzoru b kwadrat minus cztery a c, czyli będę miała cztery odjąć cztery razy minus dwa razy dwadzieścia cztery. I sprawdzamy z kalkulatorem, jaki to jest wynik. I będę miała cztery razy dwa razy dwadzieścia cztery to jest sto dziewięćdziesiąt dwa i dodać, bo dwa minusy dają plus, daje mi sto dziewięćdziesiąt sześć. Oczywiście pierwiastek ze stu dziewięćdziesięciu sześciu to jest czternaście. No i teraz spisuję wzory z tablic. Minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a. Wstawiamy i mamy minus dwa minus czternaście przez dwa razy minus dwa to będzie minus szesnaście podzielone na minus cztery, co daje mi cztery. I x dwa jest minus b dodać pierwiastek z delty przez dwa a, co będzie się równało minus dwa plus czternaście przez dwa razy minus dwa, czyli dwanaście na minus cztery, co daje mi wynik minus trzy. Oczywiście moja parabola ma przed x kwadrat ujemną liczbę. Zatem jej ramiona są skierowane w dół. Podpisuję sobie miejsca zerowe i ona tu jest dodatnia, a tu jest ujemna. A ja mam odczytać, gdzie jest ona większa bądź równa od zera, to ja sobie wyraźnie Zaznaczę tę nierówność, żeby każdy ją widział. Czyli mam odczytać, gdzie ona jest na plusie i pamiętać o domykaniu przedziału, czyli mam przedział domknięty od minus trzech do czterech. Poprzednie zadania były z innej książki, te zadania są z książki i są bardziej zbliżone do matury, ale czy lepsze? Zawierają te takie zadania prawda, fałsz, których nie posiada poprzednia książka. I mam teraz trzy zadania przed sobą z funkcji kwadratowej. Zadanie pierwsze. Dana jest funkcja kwadratowa i oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. I mam funkcję kwadratową, która ma postać iloczynową. Przypominam, że postać iloczynowa w tablicach matematycznych wygląda tak. I żeby obliczyć miejsca zerowe, to każdy nawias przyrównuję sobie do zera. Czyli pierwszy nawias. Będę miała x równa się pierwiastek z sześciu i to jest mój pierwszy pierwiastek. Drugi. Jak przyrównam drugi nawias i to będzie minus pierwiastek z trzech. I co mam szukane teraz? W pierwszej linijce jest napisane iloczyn miejsc zerowych, no to je pomnożę. I uzyskuję wynik minus pierwiastek z osiemnastu. Przypominam, że osiemnaście daje się rozłożyć na czynniki, czyli na dwa jest dziewięć, na trzy jest trzy i na trzy jest jeden. I powtarza mi się trójka, zatem mój pierwiastek daje się zapisać minus trzy pierwiastki z dwóch, bo to, co się powtarza, idzie przed pierwiastek. Zatem faktycznie iloczyn miejsc zerowych jest równy tyle, co jest napisane w zadaniu. Natomiast suma miejsc zerowych to jest wynik dodawania. No i ja sobie pierwiastek sześciu dodam do minus pierwiastek z trzech i niestety redukcji się w tym zrobić nie da, ponieważ różnych pierwiastków do siebie dodać nie powinniśmy, czyli jest fałsz. No i mam pierwsze zadanie z głowy, czterdzieste piąte. O funkcji kwadratowej wiadomo, że przyjmuje wartości dodatnie tylko dla argumentów należących z przedziału od minus trzech do pięciu. Zatem spróbuję to sobie narysować. Mam minus trzy i pięć.
Automatyczna stacja pogodowa dla miasta Łodzi. Stefan Roman siedem Wanda Ksawery Łódź.
Oho, prognozę pogody trzeba wyłączyć.
Stan pogody z godziny dwudziesta.
I wracamy do zadania. I funkcja przyjmuje wartości dodatnie na tym przedziale, czyli powinna być narysowana ramionami w dół.
Żeby dodatnia była na przedziale od minus trzech do pięciu. Natomiast jest jeszcze podane, że f od jedynki równa się sześć. To znaczy, że dla jedynki uzyskuje ona wartość sześć. Przypominam, że skoro mam miejsca zerowe, czyli pierwiastki trójmianu, to ja ją mogę zapisać w postaci tego wzoru, który tu już dzisiaj był, czyli tego. I wtedy będę miała y równa się a, x odjąć minus trzy to będzie x plus trzy i x odjąć pięć. I oczywiście wykorzystuję, że dla jedynki ma wartość sześć, czyli wartość jest sześć, natomiast w miejsce x stawiam jedynkę. Jeżeli policzę teraz nawiasy, to jeden plus trzy jest cztery, jeden minus pięć jest minus cztery, czyli mam szesnaście a to się równa sześć, czyli moje a równa się sześć szesnastych, czyli po skróceniu trzy ósme. Zatem moja funkcja kwadratowa ma postać trzy ósme x plus trzy, x minus pięć. Jeśli zatem miejsca zerowe tej paraboli to jest minus trzy i pięć, tak, zostawiam sobie trochę wolnego miejsca, to znaczy, że wierzchołek tej paraboli i równo leży w środku między tymi liczbami, a liczę to za pomocą średniej arytmetycznej. I minus trzy plus pięć to jest dwa, podzielone na dwa to daje wynik jeden. Czyli tak naprawdę oni nam podali w tekście zadania wierzchołek tej paraboli. No bo jeśli f od jedynki równało się sześć, to mam współrzędne wierzchołka jeden, sześć. Zatem rzeczywiście osią symetrii paraboli jest prosta o równaniu x równa się p, czyli równa się jeden. I to jest prawda. Natomiast nasza parabola faktycznie najwyższą wartość ma w szóstce. Zatem skoro ramiona ma skierowane w dół, to jej zbiór wartości jest od minus nieskończoności do szóstki i on się niestety nie zgadza. Czyli jest fałsz. Mam czterdzieste piąte zadanie z głowy. No to czterdzieste szóste. Również robię sobie trochę wolnego miejsca. I miejscami zerowymi funkcji są liczby minus osiem i cztery.
Zatem f od minus ośmiu liczę, mam minus jedna czwarta razy minus osiem do kwadratu to jest sześćdziesiąt cztery, odjąć osiem b, dodać c i to się będzie równało. I teraz liczymy, możemy sobie pomagać kalkulatorem, to nie jest wielkie halo. sześćdziesiąt cztery podzielone na cztery daje mi wynik szesnaście i to będzie się równało zero oraz f od czwórki, czyli minus jedna czwarta razy cztery do kwadratu szesnaście plus cztery razy b plus c równa się zero. Czyli minus cztery plus cztery b plus c równa się zero. No to mam dwa równania. Minus szesnaście plus osiem b plus c równa się zero i minus cztery dodać cztery b plus c równa się zero. Jeśli ja te równania o, stronami odejmę od siebie, to wówczas będę miała minus szesnaście dodać cztery, to jest minus dwanaście, osiem odjąć cztery jest cztery, c mi się odejmie, równa się zero. Zatem cztery b równa się dwanaście, czyli b równa się trzy. Jeśli teraz wstawię wszystko jedno do którego z równań, to będę miała minus cztery plus dwanaście plus c równa się zero, zatem moje c będzie się równało cztery odjąć dwanaście, czyli minus osiem. Zatem b plus c to się równa minus osiem plus trzy, czyli minus pięć, a nie siedem, tak jak napisali w tekście zadania, czyli jest fałsz. Czy wykres przecina oś y w punkcie zero osiem? No dobrze, robimy sobie trochę wolnego miejsca. I tak. No jeśli mój wykres wygląda tak, minus jedna czwarta x kwadrat minus osiem x i dodać trzy, to jeśli obliczę f od zera, to będę miała minus jedna czwarta razy zero do kwadratu, minus osiem razy zero plus trzy, czyli trzy, czyli on przecina oś y w punkcie zero trzy, a nie zero osiem, czyli jest fałsz. To taki krótki filmik na prośbę jednej osoby. Mam nadzieję, że dacie łapkę w górę i polubicie mój kanał. Dziękuję serdecznie za uwagę.